Siemano. Portugalia, Niemcy, jestem właśnie po tym meczu. cztery dwa dla Niemców. Portugalia, myślę, że tutaj pobiła już rekord chyba na Euro, jeżeli chodzi o samobóje. W sumie sa-, zaraz się, sami się zaraz dowiecie. dwa jeden było po pierwszej połowie. Dobra, składy. E, tutaj e, taki jest skład Portugalii, e, a tu jest skład Niemców. Bardzo dobry skład. E, ja już mogę tabelę pokazywać, to zaraz pokażę. Widać, lepsi to byli i tak Niemcy jakimś cudem. Taka jest tabela. E, na razie, to co widzę. Chociaż no, słusznie chyba. Niemcy są na drugim miejscu. I ci wszyscy, którzy obstawiali, że, yy, że Niemcy będą na trzecim miejscu. Żeby tak było, to teraz Portugalia musiała wygrać z Francją jeden zero, nie? Mieli sześć punktów, Fran- y, Francuzi by mieli cztery, potem Niemcy by musiały wygrać z Węgrami. I wtedy to by była sensacja, gdyby, Niem- gdyby Francja była na trzecim miejscu. Oby nie, bo to by oznaczało tylko jedno, że, yy, że Polska ma coraz mniejsze szanse takie, yy, na, yy, że Polska ma coraz mniejsze szanse na wyjście z grupy i takie, takie drugie miejsce dla Polaków i Francuzi te, tacy nie wychodzą z grupy. O, no, obyśmy mieli drugie miejsce. Dobra. Z tego co widzę, yy, yy, z tego co widzę, mieli już sześć pojedynków. Ostatni był w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Niemcy wtedy cztery zero. No, Portugalia trochę się poprawiła. <laughs> Przynajmniej czerwonej kartki nie mają. No, Portugalia tylko w pierwszy raz jak grali sam to wygrała. Okej. Okay. To dziwnie jest. Okej. Zacznijmy o, już od, od samego początku. Cristiano, Cristiano Ronaldo strzelił bramkę po asyście Diego Joty. Yy, tak, yy, na jeden zero. W sumie na pustą. I potem zdarzyło się coś niesamowitego, więc tak, zacznijmy od tego. Najpierw Ruben Dias strzelił samobuja. Wszyscy myśleli, że tam chyba Kai Havertz, to był, nie, nie pamiętam już. I potem zaledwie dwie minuty później, ale tu pokazuję, że trzy, yy, że cztery, ale tutaj dwie minuty później zaledwie Rafael Guerreiro, yy, Guerreiro, Guerreiro, no Guerreiro strzelił bramkę znowu samobójczą i w sumie było te dwie bramki były w dwie minuty. Yy, Portugalia właśnie pobiła rekord X D. I gdyby nie te samobóje, to by było dwa dwa X D. Więc tak. Yy, potem w pięćdziesiątej pierwszej minucie meczu Kai Havertz strzelił bramkę. Doczekał się w końcu chłopak.
Chociaż powinien wcześniej trafić już. No ale te głupie samobóje, no. No nie, nie moja wina. Cieszcie się w ogóle, że, że ty takie samobóje były, nie? I potem Gosens strzelił po asyście Joshua Kimmicha yy, brameczkę w sześćdziesiątym piątym meczu na cztery do jednego. A potem już Diego Jota po asyście Cristiano Ronaldo. No, pierwsza bramka była Cristiano Ronaldo po asyście Diego Jota, a teraz na odwrót. No, zgrana drużyna po prostu. Ale według mnie no to, to był najbardziej bramkostrzelny yy, mecz, nie? Dobra, Portugalia, Niemcy, więc tak. Oceniam ten mecz dziesięć na dziesięć, bo nawet stawiałem na remis, ale tutaj wow. Niemcy wygrały, bardzo się cieszę z tego powodu. No i dziękuję, widzimy się w następnym odcinku. Bye.